Ojcze Janie, ja bym prosił, żeby troszkę przypomnieć tę historię z Białej Cerkwi. Jak ojciec przyjeżdżał z Kijowa i tam gromadził tych pierwszych ludzi, Michalinę i pozostałych.
Tak, na stopniach, tam gdzie zawieje, bo na tym pogórku tam było bardzo zimno, szczególnie zimą. No latem to było gorąco, pod spiekotą, wtedy jest w cieniu można.
Mhm. Aha.
Tak. I też ludzi tak było niedużo, tak, no ale zbierali się.
Mhm. Aha. Ale ile ludzi tam tak się w pierwszym okresie tak zbierało?
No jakie dwadzieścia, tak вот tam chyba tak było. No.
Mhm. Ale nie wpuszczali was do środka.
Nie, потом пустили. Już było dozwolone.
Mhm. Mhm.
Tak.
Mhm.
No tylko każdą niedzielę chyba ja tam nie mogłem być. Ale to tam w Fastowie, a wtedy znów do Białej Cerkwi jeździłem.
Mhm. A w Fastowie na miesiąc tak ile razy? Raz?
Chyba tylko jakieś dwa razy ja jeździłem.
Aha, aha.
Tak. Bo czym więcej, tym więcej skupiają się ludzie. No.
Mhm, mhm. Mhm.
I to bardzo dobre było, że nie puścili nas przy kościele odprawić, a tutaj za, za płotem.
Aha. Aha, aha.
Tak. I tam z targu, te jak idą ludzie różne przyjeżdżają z różnych kątów.
Aha.
I to to rozgłaszają. Вот tam Polaki tam służby tam mieli, tam ksiądz tam to i to, no tak to вот tam potroszku zaczęło się odbudować, rosnąć.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
A z początku to tam było bardzo mało tych ludzi.
Mhm, mhm. No ciekawe, ciekawe, że tak. Mhm.
I na cmentarzu to tam mało zbierało się, a jak zaczęliśmy już przy kościele, to zaczęło się więcej, więcej, więcej.
Aha, aha, aha. Aha.
No.
No to takie. Ja, ja tam widzę te pierwsze spotkania, potem jak już biskup Jan przyjechał mm, też y, tam w dziewięćdziesiątym pierwszym czy tego, to już się, to już się spora grupka gromadziła tam ludzi.
Tak, tak.
Tak, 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 tak. Aha. No tak od czegoś trzeba było zacząć, nie?
No. Tak.
Tak.
Żeby utrzymać ten ogieniek.
Aha, no właśnie.
No. Gdzie już wygasło, to tam trudno to już zapalić.
Mhm.
No.
I вот takie parafia Koziatyn, Berdiczów. Wtedy taka Bogudzienka. To tam taki modlący się bardzo lud. A вот Chmielnik, gdzie ja tam żyłem z początku, i Dzierżanówka, to był chłodny.
Mhm. Mhm.
A tutaj na pewno te karmelici w Berdyczewie tak tam pracowali kiedyś, tak i wtedy tam, oj, jeszcze z pamięci, tam też takie wioski, to no просто, no, takie
Mhm. Mhm. Mhm.
oddanie bardzo, no, po, po,
No tak, bo to w czterdziestych latach tam Niemcy pootwierali pewno też, albo może i stale były otwarte, nie wiem czy tam.
Tam teraz karmelici mają w Gwozdawie parafię też, koło Berdyczowa.
proszę.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Ja chcę przyjechać do Paulinów. Chciał, chciał wstąpić do Paulinów. On jest po Paulinie też. Chodoń, ojciec Chodoń Stanisław.
A, Chodoń jest, Stanisław.
Aha.
I tak, tak, ale oni tak nie chcą, żeby ja był ich na, no, tym wielkim ich przełożonym. Nie chcą.
To przyjedźcie do nas, będziecie prowincjałem. A wy macie numer telefona do Chodonia?
Tak dziekan to.
Tak, tak, jest.
A, pagaj, jest, jest, jest. Jest to litus, pagaj.